Pójdzie się jebać. Nie, nie, no dobra. White. Dobra, pękło żebro. Ktoś dodał pękło żebro do... I od razu masz bana.
<laughs>
Kurwa, ale doping jakiś, co jest? Doping, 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 łopa, łopa, łopa! Scatter, scatter, scatter! Max win, max win!
Kurwa, czekam, aż mnie zaskoczy czymś, nie? Bo na razie same gówno niebieskie.
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't wanna be.
You wanna be.
Kiedy wchodzi biała sowa, to się nie odzywa nikt.
No.
No tak.
Chciał dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w ski. Duży kwit leci mi na konto, nie puści go blik, yeah.
To można było domyślić, zapraszam, ciało.
Jedzie do mnie tati jak do mnicha, to Seina.
Ja musiałem włączyć podgrzewać.
Suka blada od benzo, wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma. Rozjebałem chłopa Supreme, to był designerski pierdol.
Rozjebałem chłopa w Supreme, to był designerski pierdol.
Ona po kątach się kurwi, mówi, że jest seks workerką. Ja pracowałem na życie, zawijałem to sreberko.
Dałem to sreberko.
Ty wypracowałeś se opinię cioty z miękką ręką.
Robię opinię.
Robię swoje po swojemu, a ty robisz na odpierdol.
O!
Ona poza sianem i tematem to w głowie ma pętą.
O! O! O!
Mówisz coś na swoją
O!
Dzięki, Kamile.
szmatę, a sam jesteś fają deltą. On ci nie da czego chcesz, zatańczę z tobą królewną.
Znacie sobą.
Wiem na pewno to nie kendo, chociaż kijem macha frajer.
Nie gadaj, nie gadaj.
Grozi mi, że wpadnie sprzętem, pokażę ci ostry bajer. Nie masz jaj na taki lifestyle, bo do korpo uwierz gajer.
Pa, pa, pa.
Nawija, że ma pieniądze, kto mu wierzy, he a liar.
Pa, pa, Doppler.
Kim ty jesteś, chłopcze, you don't wanna be.
Chłopcze, you don't wanna be.
Kiedy wchodzi biała sowa, to się nie odzywa nikt. Chciał dziesiątkę moi ludzie, ale my nie gramy w ski. Duży kwit leci mi na konto, nie puści go blik, yeah. Jedzie do mnie tati jak do mnicha, to Seina. Suka blada od benzo, wygląda jak nieżywa. Przejmujemy grę, bo się okazja nadarzyła. Pytanie na dziś, czy moja głowa to tu wytrzyma. Że you don't want no beef, do watu jak helikopter. Gdzieś wysoko ponad klif.
Ja kurwa rozumiem. No może nie spać kosa. Okej. No czerwony też ma prawo nie spać. Nie?
No.
Ale co to jest do chuja? Co to jest? Ktoś mi powie? Ktoś mi wytłumaczy, co to jest, że najlepszą rzeczą jest Glock za 7 zł
No kurwa. No gówno, no to jest gówno, co ja ci mam powiedzieć.
i tek? To są 3 hot dogi z żabki. 3 hot dogi z żabki dropnąłem. I sos, i kurwa kolę małą.
<laughs>
Dzięki za host, stary, nie rozjebcie tego. Dajcie nutę.
Pierwszy klucz, szósta skrzynka, jak będzie kosa, to win dla mnie.
Wow, widzisz, wystarczy narzekać. I masz drugiego hot doga.
Wow!
Luza.
Ja pierdolę, ile to kosztuje?
No, dyszka.
Pierwszy klucz, szósta skrzynka. Dobra. Trzy dyszki.
Wow, trzy hot dogi, cztery hot dogi.
Dobra, pierwszy klucz, szósta skrzynka. Raz, dwa, trzy. Sześć. Kolego, oby się nie mylił.
Ciu, ciu.
Mogę ja wybrać?
Możesz.
Daj siódmy klucz.
To jest szósty, to jest szósty.
I... A...
Siemanko, to Pixela!
Siemanko, tu Pisikela. Nowa
Jeszcze raz.
Siódmy klucz.
No.
To jest to ósmy.
Jest ósmy.
No ósmy, no kurwa, umiesz liczyć?
<laughs>
No.
Dobrze.
I czwarty rząd, trzecia od lewej.
Gratulacje.
Ja pierdolę, chłopie.
Czwarty rząd, no raz, dwa, trzy, cztery.
No kurwa, no.
Ten na dole jak coś.
No, trzecia od lewej, no. O ta. Tam siedzi. Potrząsaj nią, kurwa, zjebałeś.
Trząsę nią.
O.
Może trząchać, może.
I teraz patrz to. Wkładam sobie palec w dupę.
<laughs>
Daję trzeci kluczyk i 10.
Oj chuj.
skrzynkę.
Nie pykło.
Ale było blisko. Teraz będzie.
Ta, ale palec włożyłem jak co, zaraz wyciągnę.
<laughs>
<laughs>
Dobra, ja
Makrela i chuj.
Trzeci klucz.
zmieniam cię dużo, jak coś.
Wyciągnę go dopiero jak kosa poleci.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, ale...
Albo pójdę spać z palcem w dupie, albo kurwa mnie uratuje.
Otwierasz kosa, nie wypadnie.
radiolka na felach.
Jestem załamany. Jestem załamany.
Siemanko, tu Pisikela. Nowa radiolka na felach. Z szeryfem się nie zadziera. W biurze jest znowu afera.
Nie no, dzisiaj to jakaś tragedia jest, tak.
Jebać wszystkich gabaniarzy, nie lubimy też pumpiarzy. Kto ukradnie coś dla garzy, to się później w piekle smaży. Narzeczona nie gangsterka.
Narzeczona, nie gangsterka.
Kiedyś klamka, dziś grał w berka. Dwa dzieciaki na jezerka. Jeden grzeczny, drugi tempak.
Kurwa, dawaj to.
I tak powoli się tu żyje na tej wyspie.
Jeżeli się tu żyje na tej wyspie, dajesz mi kosę, bo jak nie, to masz pizdę.
Jak ruszam w kosi pełen but i ruszam z piskiem. Szeryf to ja, wiesz, to miasto dba.
Dziękuję, Negev, dziękuję bardzo.
Na całej wyspie w każdej chacie ten numer już gra.
Dawaj drugi kluczyk i pięć skrzynek.
Szeryf to ja, wiesz, to miasto dba.
Dobra.
Na całej wyspie w każdej chacie ten numer już gra. Dzięki Nitro za nominację, to moja brzydka szesnastka. A ja nominuję Guzika, Ezia, Elfa i Roxena. A wy wbijajcie do opisu, tam jest link do zbiórki. Bang!
Dobra. Ja chciałbym porozmawiać na temat tego. O chuj tu chodzi. Ej. O co tu chodzi?
<laughs>
No,
O co tu kurwa chodzi? O co?
Słaby sort kupiłeś, no.
Stary, o co tu chodzi?
5 klucz 13 skrzynka. Gwarantuję.
Wal bez koszulki to się sypnie, kurwa.
Kurwa, 3, 6, 7, 8, 10, 12, 14, 3. Nie wiem, stary. 8, 10, raz, 2, 3. Dobra.
8, 10, raz, 2, 3 i chuj.
<laughs>
Wszystko jasne.
Nie no, wy powinniście być kurwa doradcami finansowymi.
Wow! <laughs> CZ75, auto!
Nie no, wierzę w to.
Kosa! Kosa!
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym.
No i masz zielone. Jeszcze 90.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Zielone światło, jadę. Znika mi czas, no bo zarabiam papier. Co o mnie mówią, to biorę na klatę.
Dobra.
Oglądam te szoty i sam bekę łapię.
Chodź do taty. Chodź do taty.
Green, green, nie brakuje sił. Choć nie jeden z drugim to niedobry był. Nie żyję w lesie, a życie mam green. Nowa nutka robi na Twitchu. Jestem zielony w muzyce, to fakty. Jak murawa na stadionie piłkarskim. Jestem zielony, to są proste fakty.
Zgarniasz skrzynkę, musi cię Pozdrawiam cię.
Idę do celu, a nie gram se w statki. Jestem pewny swego, a nie jakieś zdrapki. Z zielonym robię se wszystkie kanapki. Na dworze zimno, mimo to bez czapki. Hejtują zielone, a chodzą do żabki. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Dawaj się, klucz 13.
Robię zielone, to zielony młyn.
Dzięki za 3 złote.
Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym.
Mój siódmy klucz, siódma skrzynia.
Palion Imperium wielkie jak Rzym. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Robię zielone, to zielony młyn. Dym, dyry, dym, dym, dyry, dym, dym. Palion Imperium wielkie jak Rzym. Życie w kolorze.
Witam z tej strony Dawem. Tego wieczoru nie przewidujemy dla pana żadnej lepszej nagrody. Pozdrawiam.
Spierdalaj! Nie no dobra, kurwa mać. O co tu kurwa chodzi, no. Ja rozumiem, no chuj w tą kosę, no nie muszę trafić tej kosy. No wyjebane w tą kosę, tak?
<laughs> Nie, nie.
Ale chłopie, ale co to jest? Zobacz! Co to kurwa jest?
Ocean. Ocean niebieski.